Cześć kochani, jestem teraz sobie w jednym miejscu. Ten, no, wziąłem sobie magnes taki zwykły z domu i, i czy coś złomu znajdę. Zobaczymy. Jest jakaś sprężyna. Już wpada do torby, oczywiście. I rzucam dalej. Zobaczymy, czy coś tu znajdziemy. Już parę kąsków znalazłem metalowych. Po słoiku nakrętkę. Choć jedną puszkę znalazłem. I oczywiście tą sprężynę, co przed chwilą widzieliście. Właśnie przyszłem sobie pochodzić. Troszkę tu. Może coś znajdziemy. Sprawdzamy dalej, co, czy coś tu będzie. A teraz mówię, wziąłem sobie ten i, i sprawdzę, czy coś jeszcze będzie tu metalowego. Na razie nie ma nic. Ale idę dalej. Może coś znajdziemy tu metalowego. Trzeba pochodzić trochę, zobaczyć, czy czegoś tu nie ma takiego, co by mnie interesowało. Jest syfu trochę, ale na razie nic się nie chwyta w ogóle. Oprócz drzewa. Zobaczymy tutaj, czy nic nie ma.
Jest jakaś puszeczka. Lesz, leszek, zobaczcie. Znalazłem na oko bez magnesu. I oczywiście też wpadnie do torby. Tylko ją przygniotę troszkę. I wpada do, do torby oczywiście. Próbuję dzisiaj poszukać trochę tym magnesem. Może to namierzymy. Może to namierzymy, kochani, z metalu. Wejdę w kilku miejscach. Widzę kolejną flamingówkę. Też na oko. Trzeba i zabieramy Rexa sobie na drogę. Wpada w odpowiednie miejsce i szukamy dalej. Mój, mój pomysł na, na magnes. Nie mam na razie neodymka, więc wykorzystałem zwykły z głośnika. Sznurek sobie kupiłem wczoraj. Za groszowe sprawy w Actionie lub w Action, jak to, jak to woli. Bo każdy mówi inaczej. Ja oczywiście to rozumiem. I idę sobie maszeruję, może coś się przyklei do magnesu. Na razie nie ma nic. Szukam, tak jak mówiłem, teraz czyściejszych terenów, żeby można było po, porzucać trochę, posprawdzać, czy nie ma złomiku jakiegoś. Ale Nawet sam spacerek będzie fajny. Jestem, nie mam nic przeciwko. Parę puszek jest. Parę sztuk złomiku też wpadło, wpadło. Więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, prawda? O, tu, tu coś było, bo są pozostałości. Można byłoby kiedy wziąć młota wytłuc, ale zobaczcie, jakie kąski. Jeden, drugi. I na razie chyba więcej już nie widzę. Idę w drugą stronę. Widzę, że jakaś ścieżka jest. Może do, dokąd mnie doprowadzi. Piękne naprawdę tereny. Idę dalej. Idę w tą stronę teraz. O, już widzę pozostałości szybu, więc idę w tamtą stronę. Bydlaka puszczam luzem, niech maszeruje sobie. Oczywiście. Niech se oczywiście maszeruje. Sprawdzimy tu, czy nic nie ma. Torba pod pachę. I, i wio. Wchodzę na pozostałości tego terenu. Nic na razie nie ma takiego, ale mam chęć tu pobiegać z tym magnesem. Zobaczymy, czy coś się złapie. Jak się dorobię magnesu neodymowego oczywiście, też będę chodził z nim. Sprawdzał, czy nie ma nic. Bo przyjemne z pożytecznym oczywiście. Woda wodą, ale na sucho też mogę sprawdzić.
Właśnie chciałem te tereny sprawdzić, czy to nie ma nic, bo to wiadomo, jak była kopalnia, to i mogło być trochę złomiku, ale no, oczywiście mógł to ktoś tu chodzić i, i, i wybrać. Ale kupię mocniejszy ten, to wtedy się zmierzę z tym. A tu jak w, w słynnym kabarecie. Mamy nowy dach, a gdzie eternit? Tata do lasu wywiózł, ojciec do lasu wywiózł. I od razu mi się przypomniało. Tak sobie przyglądam, patrzę. Trochę rzucam, ale nie ma nic to. Zaraz wyjdę i rzucam gdzie indziej. Przejadę się po, po bokach. Jak to mówię. Muszę pozajrzeć w tej kopalni. Tu prawdopodobnie albo dzik, albo z wykrywaczami wykopali dziurę, ale żeby ją zakopać oczywiście nie było. Prawdopodobnie. Tak mi się zdaje. Właśnie dzik by takiej dziury nie wyrył. A to są cegły. Sprawdzić nie ma żadnego cechu, nie ma oczywiście. Idę sobie dalej. Schodzę na dół i maszeruję do wyjścia.